Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie, moi drodzy, to kolejny epizod z letniej karierki, a jako że to jest karierka letnia, no to muszą być też i e, letnie e, emocje, co? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy cokolwiek, co ja powiedziałem tutaj miało jakikolwiek sens, ale na samym starcie oczywiście chciałbym was bardzo z tego miejsca serdecznie poprosić o zostawienie tutaj kciuka w górę. Moi drodzy, nasz marsz w Kalmar F C trwa. W najlepsze trwa. Spójrzmy sobie zatem, moi drodzy, na konsekwencje celów. Przypominam, że te konsekwencje niekoniecznie się odnoszą do tego, co mamy aktualnie, ponieważ zostaliśmy zwolnieni w trakcie sezonu, abstrahując od naszych konsekwencji i naszych celów, jakie mieliśmy postawieni przed klubem A I K Solna Sztokholm. Aktualnie jesteśmy w Kalmar i w Kalmar mamy cele bardzo proste: zakończyć sezon w top cztery i wygrać z A I K Solna Sztokholm, żeby im pokazać, że dziady nas nie doceniły, że niepotrzebnie nas zwalniali.
Thank you all for joining us. We'll start taking questions now.
Taki jest nasz cel. Bardzo prosty. Moi drodzy, my do końca de facto nie możemy wykonywać jakichkolwiek transferów, nie możemy tutaj robić jakichkolwiek negocjacji i tak dalej, i tak da-, i tak dalej. Możemy podpisywać jedynie wolnych zawodników albo zawodników ze szkółki juniorsk-, juniorskiej, co nie jest często takie oczywiste. Barrera tutaj to zawodnik, na którego mieliśmy ogromną chrapkę. On stanął ostatnim razem nam e, okoniem, nie był w stanie się zgodzić z naszą propozycją finansową. Teraz próbujemy raz jeszcze zrenegocjować ten kontrakt z tymże zawodnikiem i zobaczymy, może jednak się zgodzi na dołączenie do naszego zespołu. Ja w takim razie, moi drodzy, w raporcie dotyczącym scoutów spoglądam tutaj na dowolną pozycję, ale spoglądam przede wszystkim na skrzydłowego i widzę, że mamy jakieś nowe propozycje co do skrzydłowych. Mamy też informację, że osiem dni e, potrzeba jeszcze na obserwowanie tych zawodników, których chcieliśmy tutaj obejrzeć. Abdurrahman Al-Obud. No niektórzy z tych zawodników nie są najlepsi jakościowo, przede wszystkim patrząc pod kątem e, ich lat, jakie mają już na karku. Niestety tak to często bywa. My, moi drodzy, mamy tutaj też propozycję na przykład pod postacią Dragena Kovacicia. E, ja bym zobaczył sobie, sobie napastnika, dlaczego by nie. Ricky Jansen. Nie możemy go sobie zaobserwować. Nie możemy także zaobserwować Dragena Kowacewicza. Ale obserwujemy Carlosa Cruza, kilku, zawodnik z tego towarzy- kilku zawodników z tego towarzystwa też obserwujemy, więc spokojnie, moi drodzy, to jest kwestia tygodnia i kwestia tygodnia, w którym wydarzy się naprawdę, naprawdę sporo. Aktualnie dokonaliśmy jednego transferu, e, to prawdziwy banger, haha, wcale nie chodziło o to, że świetny transfer, tylko zawodnik ma na nazwisko Banger i jest w naszym zespole, moi drodzy. My niestety nadal sobie musimy radzić bez jeszcze skrzydłowego, bez tego dodatkowego elementu, który byłby niezwykle istotny dla naszego zespołu. Zatem, moi drodzy, teraz spoglądając na drużynę, mamy tutaj oczywiście Bengera. Benger też załapał całkiem sensowną formę, więc wpuścimy tutaj go w miejsce Johanssona i taki skład, jaki widzicie tutaj na załączonym obrazku, wyjdzie na starcie z Djurgården. Aktualnie w tabeli nasz Kalmar znajduje się na miejscu siódmym. trzydzieści sześć punktów na jego koncie. A I K Solna wbiło się do czołowej czwórki. No nie ma co się dziwić, jak taką ekipę im zmontowaliśmy.
Nam do tej czołowej czwórki tym samym trochę punktów brakuje, ale ewentualne zwycięstwo teraz, no musimy zwyciężyć z Djurgården. Musimy zwyciężyć z Djurgården najzwyczajniej w świecie, inaczej przestaniemy się liczyć w tej walce o czołową czwórkę, tak mi się przynajmniej wydaje, więc moi drodzy, wybieramy zaprezentowanie najlepszych akcji i miejmy tylko nadzieję, że FIFA będzie w jakiś sposób dla nas łaskawa, jeżeli chodzi o ocenę naszych zdolności ofensywnych i defensywnych przez elektroników z Kanady. Zatem zaczynamy, moi drodzy, niestety od ataku ekipy Djurgården. W czwartej minucie Bergwall będzie zagrywał piłkę gdzieś w obręb środkowego, środkowej części tego boiska. Jest już przy nim Latiupa, ale on nie zdołał tej futbolówki przechwycić. Bardzo, bardzo wolni na tych pierwszych metrach, zwłaszcza są nasi zawodnicy. Carlson, ucieka mu Falenius, Fallus. Kapitalnie Carlson, wybijamy tę piłkę. Dobrze, dobrze, dobrze. Liczyłem, że w końcu da nam gra teraz dojść do głosu. Niestety w dziewiętnastej minucie cały czas to ekipa Djurgården, ekipa która, którą dobrze znamy z perspektywy chociażby przygody Lecha Poznań w europejskich pucharach, to oni mają teraz swoją szansę i niestety, no moi drodzy, zapakowali piłkę do siatki perfekcyjnie. My mamy w końcu okazję do kontry, zatem musimy ten kontratak wykorzystać na pewno, bo nie wiemy, ile tych szans jeszcze tutaj będziemy mieli. Ceballos ma tę piłkę, zagrywa na Skraba, ten na skrzydle, jest już wolny, jest już wiekowy, jest piłkarzem, który gra u nas dobrze, a mimo to ta jego forma spada z niewiadomych przyczyn i teraz spróbujemy wedrzeć się, no przecież nie chciałem tam podawać, on był na ewidentnym spalonym, moi drodzy. Szkoda. Djurgården z atakiem w czterdziestej dziewiątej minucie i kim ja się niby mam przełączyć? No ludzie kochani, kim ja mam tutaj go dogonić? Mam Jansona, ale zanim ja tutaj Jansonem do niego dopadnę, to on już dziesięć razy poda, na całe szczęście Anderson przytomnie w bloku defensywnym. Rzut wolny dla Kalmar w pięćdziesiątej piątej minucie, ale to nie jest pozycja, z której my możemy komfortowo zagrywać tę piłkę do naszych zawodników. Benger teraz przy futbolówce, Jansson. Jak wy możecie w taki sposób? Przecież to było proste podanie. Nie wymyśliłem niczego nadzwyczajnego, po prostu nacisnąłem X. Tak jak i teraz nacisnąłem po prostu X. Piłka jest cały czas po stronie naszych zawodników. Jensen wpada w pole karne. Jensen, podanie, strzał i jest gol! Świetnie, moi drodzy. Bjerkebo potrafi wykończyć w takiej sytuacji jeden do jednego. Nie powiedzieliśmy tutaj ostatniego słowa, ale musimy jeszcze się bronić. Djurgården w sześćdziesiątej minucie. Okazja do kontrataku. Próbuję go dogonić Latiupa, ale to jest też raczej pojedynek z góry skazany na porażkę. Chciałem zadecydować się na, zdecydować się na wejście na raz. Udało się nam przerwać ten atak, niestety kilka minut później. Goście mają kolejną akcję ofensywną. Falenius.
Falenius już z piłką na granicy pola karnego naszego. Falenius minął naszego zawodnika, świetnie jednak w to wszystko wtargnął nasz boczny obrońca. No dajcie nam jedną okazję, teraz Jansson i Edwardsen. Pojedynek pomiędzy tymi dwoma zawodnikami, gdzie Edwardsen jest przecież jednym z najlepszych egzekutorów w tym sezonie. Edwardsen broni Anderson! Fenomenalna prezencja naszego golkipera i teraz dajcie nam... Nie dali nam okazji do kontry, niestety okazję ma z kolei zespół Djurgården. Dobry przechwyt, Ahmed, bardzo dobrze. Moi drodzy, niestety nie będzie nam dane zmienić już rezultatu tego spotkania. Mieliśmy swoje okazje nieliczne, a i tak udało się nam zdobyć bramkę. Podział punktów jeden do jednego z Djurgården nie zmienia to kompletnie naszej sytuacji w tabeli. Szkoda, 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 ale trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. To Djurgården mogło tutaj spokojnie sięgnąć po trzy punkty, mieli więcej tych okazji ofensywnych. Dobrą informacją dla nas jest to, że A I K Solna też straciło punkty. Gdy sąsiad się wywraca na głupi ryj, to zawsze poprawia humor. Moi drodzy, pozostaje nam tylko przesymulować te kilka dni do przodu, żeby uzyskać jakieś informacje. Po drodze gramy jeszcze z Hialbaj i nie wiem właściwie, jaki wynik udało się nam uzyskać z tym Hialbaj. Wygraliśmy jeden do zera. I teraz, moi drodzy, powinniśmy dostać jakieś informacje zwrotne od e, poszczególnych zawodników, zatem spoglądamy, moi drodzy. Mamy końcowe raporty, mamy końcowe raporty, mamy końcowe raporty i mamy informację o tym, że Barrera raz jeszcze staje okoniem. Zbyt niska ta propozycja dla pana Barrery. Fout Ali, ej moi drodzy, no to jest już skrzydłowy, który z miejsca by wskoczył do naszego składu, jeśli mamy być, jeśli mam być szczery i bądźmy szczerzy w tej sytuacji. Kolejny jest Yon Su An, to jest następny, tym razem napastnik, który z miejsca mógłby wskoczyć do naszego składu. To samo zresztą Davo Alvarez, ale Davo Alvarez może mieć wygórowane wymagania finansowe. Marcus Wagner, tu akurat tego gagatka odpuścimy, nie jest on aż takim diamentem. Victor Cordoba wygląda jeszcze lepiej niż Barrera, który nam odmawia raz po raz, ale mimo wszystko Davo też sobie dorzucimy, chociaż patrząc na to, że to jest zawodnik, który ma trzydzieści dwa lata, raczej nie będę jakoś specjalnie za nim szalał. Selope Chabalala, Selope Chabalala wygląda bardzo interesująco, dwa miliony wartości. Dlaczego niektóre kluby wypuszczają takie perełki, to ja do końca nie jestem w stanie zrozumieć, moi drodzy. Carlos Cruz. E, no nie ma na razie też żadnego interesującego, intrygującego napastnika, który mógłby tutaj jakkolwiek zaspokoić nasze, nasze kłopoty w ofensywie, ale myślę, że mimo wszystko Carlos Cruz jest zawodnikiem, którego ewentualnie możemy tutaj dorzucić na zasadzie takiego wyjątku potwierdzającego regułę. Ben Whitefield, yy, chyba go też odrzucimy i po prostu skupimy się na kimś młodszym.
A mamy jeszcze Artura Rossiego. Artur Rossi to jest też bardzo ciekawy piłkarz. Zatem, moi drodzy, teraz zaglądamy tutaj i widzimy, że najwyżej ocenionymi zawodnikami jest oczywiście e, Victor Cordoba i Barrera. Barrera i Victor Cordoba. Moi drodzy, skoro Barrera trzykrotnie nam odmawiał, skoro Barrera trzykrotnie nie chciał e, z nami podpisać kontraktu, to pójdźmy po Victora Cordobę. Jeżeli dwukrotnie odmawiasz, no to Kalmar nie będzie się po ciebie zgłaszać, Judaszu, po raz trzeci. Zatem, moi drodzy, Cordoba, długość kontraktu pięć lat. Nie wiem, czy nie przegiąłem z tym ważnym. Z drugiej strony to jest zawodnik niezwykle utalentowany, zaledwie dziewiętnastoletni, więc grzechem byłoby nie skorzystać z takiej opcji. Zaproponował sensowne wynagrodzenie, jedyne co to usunę tylko premię i możemy, moi drodzy, się na to zgodzić. Cordoba oficjalnie naszym nowym zawodnikiem, Victor Cordoba, więc, moi drodzy, wzmacniamy, wzmacniamy drużynę Kalmar. Szkoda będzie mimo wszystko, tak jak teraz sobie myślę, jeżeli mielibyśmy opuścić ten zespół, e, szkoda trochę będzie, bo budujemy tutaj też całkiem sensowną ekipę. Moi drodzy, piłkarzem, który też wygląda naprawdę intrygująco, jest oczywiście Selope Chabalala. dwa miliony wartości u tegoż skrzydłowego i to jest e, zawodnik, który z miejsca znalazłby e, miejsce w naszym składzie, a jako opcję napastnika, zastępcę dla napastnika mamy oczywiście Jonsuana, więc moi drodzy, Chabalala to będzie nasz, e, nasz wysłannik z R P A, który jest bardzo istotny. On zaproponował tutaj rotacyjnego i chyba tak też powinienem zaproponować tam wcześniej, ale niech będzie. pięć lat, zobaczymy, czy się na to zgodzą. Zgadzają się na to, nie bierzemy pod uwagę klauzuli odstępnego, bo Bóg jeden wie, jak ten zawodnik się rozwinie. Zgadzamy się na taką propozycję, ale chcemy, no zrenegocjujmy to do dwóch i pół i mamy to i jesteśmy w domu. dwa i pół, proszę bardzo, składamy ofertę, drodzy państwo. Mamy to. Chabalala również jest naszym nowym zawodnikiem. Selope Chabalala. To teraz jeszcze skompletujmy tą sekcję transferowo-wolnozawodnikową, bo tylko to nam pozostało transferem Jonsuana. Jonsuan, moi drodzy, wydaje się być ciekawszą propozycją niż Carlos Cruz. Davo Alvarez wydaje się być akurat całkiem sensowny, ale pytanie, ja tu zlecę temu Davo Alvarezowi takie negocjacje, chociaż wątpię, że on się zgodzi na proponowane przez nas wynagrodzenie. A Barrera, no jest interesujący, aczkolwiek no tak jak mówię, no trzykrotnie już nam odmówił, trzykrotnie już odtrącił podaną e, przez nas dłoń. My zaproponujemy kontrakt Jon Sun Anowi, który ma jeszcze w ogóle bardzo niskie te wymagania finansowe, więc akceptujemy tutaj propozycję e, sporadycznego, akceptujemy długość kontraktu wynoszącą pięć lat, nie chcemy klauzuli i teraz co do wynagrodzenia, no to możemy mu zaproponować po prostu tysiąc, drodzy państwo, i powinniśmy tym zamknąć wszelkie dyskusje. On chce jednak więcej, no to ja powiem, że usunę premię i zgadzamy się na taką ofertę, zatem moi drodzy, Jon Su An to nasz trzeci zawodnik. Czy ostatni, którego ściągniemy? Wysoce prawdopodobne i tak się skupiliśmy tutaj na naprawdę ciekawych moim zdaniem e, transakcjach, jeżeli chodzi o tych wolnych zawodników. Zrobiliśmy naprawdę kapitalną, fenomenalną robotę w drużynie e, Kalmar. Sami zresztą teraz spójrzcie, jak w, jak op- w jak opłakanym stanie był ten zespół, gdy tutaj przyszliśmy, a jak diametralnie inaczej to wygląda e, teraz. Skraba przesuniemy tutaj na ławkę rezerwowych, nie możemy mu odrabiać, nie odmawiać, nie możemy mu odmówić tej świetnej formy.
chwilowej, momentalnej, ale nie jest to coś, co na dłuższą metę tutaj będzie nas interesowało. Wiekowi obrońcy, no to szczerze mówiąc, też nie jest to jakaś melodia przeszłości czy przyszłości, ani nic z tych rzeczy, nie jest to coś, co, co rozbudza moją wyobraźnię niesamowicie, więc moi drodzy, ja teraz jeszcze tylko tutaj uszereguję sobie tych zawodników. Moi drodzy, tutaj jest oczywiście An, to jest też zawodnik bardzo interesujący, aczkolwiek myślę, że mimo wszystko na obronie, a raczej na ławce rezerwowych znajdzie się tutaj oczywiście Cordoba, jako ten zawodnik, który z miejsca tutaj dostanie szansę, tak więc moi drodzy, no zrobiliśmy spore, spore zmiany, spore, spore wzmocnienia. Mamy oczywiście Chabalale, mamy Bierkebo, jest Jensen, Latiupa, Benger, Ceballos. Ja się zastanawiam, czy stawiać w takim razie teraz na Cordobę, czy na Johanssona, który już tutaj był, a Cordoba z drugiej strony, jak spojrzę tutaj na relację pomiędzy nim a Bengerem, no to Cordoba wydaje się być opcją po prostu oczywistą, żeby go wpakować też i do tej drużyny. Zobaczymy, moi drodzy, udało się nam troszeczkę odmłodzić ten skład, mam nadzieję, że udaje się nam też ten skład trochę w, na wyższe poziomy wysunąć, na wyższy poziom go sprowadzić. Takie mam, taką mam nadzieję, moi drodzy. Nie jest to oczywiście takie łatwe, nie jest to oczywiście takie pewne, żeby to osiągnąć, ale teraz w tym momencie, moi drodzy, gramy starcie z Elfsborgiem. Elfsborgiem mecz będzie bardzo ważny. To jest starcie, które też nas troszeczkę tutaj może ustawić w kontekście tej walki o czołówkę. Kalmar aktualnie cały czas na miejscu siódmym, do czołowej czwórki tracimy tych punktów osiem, a trochę kurczy się już czas i nie ma miejsca na błędy. Nie ma miejsca na błędy, mamy informację od Kamary, że jest gotowy do ewentualnej zmiany pozycji, więc moi drodzy, Kamara już jest przez nas przemianowany na środkowego obrońcy i okazuje się, że zmiana tegoż zawodnika z Republiki Demokratycznej Konga była strzałem w dziesiątkę. I właśnie, jak już tutaj jesteśmy, to jest bardzo dobry pomysł, żeby zatrzymać się też przy naszych nowych nabytkach, czyli takich jak oczywiście e, Wiktor Cordoba. Wiktor Cordoba, zaraz zobaczymy, tutaj ma siedem tygodni i to faktycznie go rozwinie pod każdym względem. Możemy go dać od bramki do bramki. Zastanawiam się, czy ewentualnie pozycja środkowego pomocnika defensywnego, ale to raczej nie jest jego, jego bajka. Ewentualnie Wiktor Cordoba mógłby być środkowym pomocnikiem ofensywnym. Selope Chabalala to jest niezwykle istotny ten element naszej układanki, który mam nadzieję, że okaże się być tym elementem, który zadecyduje o sukcesie, naszym sukcesie na koniec tego sezonu. Marcel Benger, u niego, moi drodzy, już też sprawdzaliśmy oczywiście ten rozwój i rozwój jak najbardziej u Marcela Bengera jest ustawiony tak, jak być powinien. Nathan Johansson to jest zawodnik, który oczywiście w tej drużynie był i my go też nie skreślamy w żadnym wypadku. To jest istotny element tegoż składu, na który też liczymy. No jeszcze mamy tutaj oczywiście Jon Suana, więc Jon Suan to jest zawodnik, u którego możemy tutaj słabszą nogę rozwinąć, jako napastnik kompletny miałby mieć bardzo proste zadanie. Moi mili, tym samym mam nieodparte wrażenie, że w naszej drużynie udało się nam wyklarować pewne schematy, pewne pozycje już tutaj są siłą rzeczy wyklarowane. Uplastyczniliśmy kilka faktów i teraz możemy po prostu się skupić na tym, by rozgrywać te spotkania. No tak mi się wydaje, że chyba jest wszystko w porządku.
Tu Kamara, tu Olafsson, Benger, Johansson, An. No musicie przyznać, że wygląda to dobrze. Że wygląda to dobrze, wygląda to na pewno lepiej niż wyglądało wcześniej. Zastanawiam się tylko, czy tego Humeta nie wpuścić już tutaj w miejsce Skraba, ale tak czy siak, moi drodzy, tutaj będzie troszeczkę przetarcia dla nowych zawodników, takich jak chociażby właśnie wspomniany Czabalala, jak Cordoba, który też dostanie teraz szansę debiutu w starciu z Elfsborgiem, więc moi drodzy, rozgrywamy to spotkanie też na zasadzie najlepszych ataków, to jest ostatni mecz, jaki zagramy teraz, a następny odcinek to będzie już pojedynek decydujący, pojedynek, w którym to zmierzymy się z A I K Solna, pojedynek, który zadecyduje de facto o tym, czy uda się nam zrealizować jakiś cel, czy nie. Zaczyna Kalmar. To jest dobra informacja, być może te transfery faktycznie sprawiły, że nasza kadra wygląda nieco lepiej i FIFA ocenia bardziej optymistycznie ten nasz skład, ale no nie, brakło troszeczkę dynamiki w tym zabraniu się z piłką Bierkebo. Teraz Zodenberg będzie miał okazję odpowiedzieć. Goni go już Cordoba, tutaj ustawiony z numerem dwudziestym, jest tutaj także obecny Jansson. I Jansson, moi drodzy, czy, no właśnie miałem powiedzieć, że ja, jakim cudem to było czyste? Nie, nie wydaje mi się, żeby to było czysto zagrane, ale moi drodzy, teraz Jensen przedłuża to wszystko, Anderson łapie piłkę, tak jest, moi mili. Elfsborg nadal ma okazję do zdobycia bramki w minucie czterdziestej piątej. Ondrejka po stałym fragmencie gry. Ciekawe, czy rozegrają ten stały fragment jakoś na zasadzie nietypowej. Oj, to był niezły strzał. To był strzał nawet, nawet imponujący. Elfsborg, sześćdziesiąta trzecia minuta. Dlaczego każdy zespół ma więcej okazji do strzelania bramek od nas? E, a gdy my już mamy taką okazję, no to wcale nie jest ona taka klarowna, jakby się wydawać mogło. I teraz Zenelli. Zenelli świetnie to wszystko przerywa Jansson. Piłka była pierwsza, nie ma mowy o faulu. Jest w końcu okazja do kontry dla Kalmara. Ceballos. Trzeba zagrać tę piłkę precyzyjną. Czabalala, to jest dla niego ta chwila, ten moment, żeby ten zawodnik się przywitał z trybunami. Tak jest, Czabalala z numerem dziewiątym. Czabalala do Jensena. Mamy trafienie na jeden do zera. Fenomenalnie to zrobił nasz nowy skrzydłowy prosto z R P A. Piłka po stronie Ceballosa. Zagarnięcie do Bierkebo, ale Bierkebo, no muszę szczerze powiedzieć, że widywałem napastników, którzy się szybciej z piłką zabierali. Zwycięstwo! Bardzo, bardzo istotne zwycięstwo w tymże spotkaniu, które daje nam sporo, sporo nadziei. Jeżeli chodzi o naszą rywalizację, o czołową czwórkę, bo pragnę przypomnieć, że to jest nasz oczywiście jeden z najważniejszych celów. Wygrać z A I K Solna Sztokholm i zakończyć sezon w top cztery. Teraz bardzo ważne zwycięstwo, które trochę nam pomoże w tej końcowej, bardzo trudnej, ale mimo wszystko rywalizacji o czołową czwórkę.